Ryba. Zmysł elektryczny. Niektóre gatunki ryb, takie jak ryby słodkowodne z rodziny strętw, na przykład węgorz elektryczny, potrafią generować pole elektryczne. Używają go do nawigacji, komunikacji i polowania, co czyni je jednymi z nielicznych zwierząt na Ziemi zdolnych do tej zdumiewającej umiejętności. Sen na pół gwizdka. Ryby w przeciwieństwie do ssaków nie mają powiek, więc śpią z otwartymi oczami. W rzeczywistości wiele ryb nie przechodzi w stan pełnego snu, lecz jedynie odpoczywa, często pozostając w lekkim stanie czujności, aby szybko zareagować na potencjalne zagrożenia. Ryby zmieniające płeć. Niektóre gatunki ryb, takie jak błazenki, znane z filmu Gdzie jest Nemo, mają zdolność zmiany płci w ciągu swojego życia. W grupie błazenków dominująca samica może przejąć rolę samca, jeśli zajdzie taka potrzeba. Podróżnicy długodystansowi. Ryby takie jak tuńczyk błękitnopłetwy mogą przepływać tysiące kilometrów podczas swoich migracji. Tuńczyki mogą osiągać prędkości nawet do siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, co czyni je jednymi z najszybszych pływaków w oceanie.